Cześć, cześć kochani, w kolejnym filmie Zielonego w Ogrodzie. Poprzednim filmem był film deszczowy i w nim Wam zapowiadałem, że pokażę Wam, jak wygląda mój tunel foliowy z pomidorami w połowie sierpnia. A połowa sierpnia wygląda u mnie tak. Z tego, co tutaj widzicie, mam już zebrane dwie łubianki. Każda łubianka to jest około, pewnie jakbym położył na wagę, ze 3-4 kg spokojnie. A pewnie w jednym z poprzednich filmów Wam mówiłem, że troszkę nie dobrałem w tym roku gatunku pomidora malinowego, więc mam takie karłowate samokończące wielkością jak na załączonym obrazku. Zebrałem już dwie i pewnie zbiorę jeszcze trzecią i to będzie koniec moich zbiorów. Nieźle, dla porównania moja pięść tutaj, więc taka, te pomidory są no jak połowa pięści, zdarzają się niektóre większe. Na obecnym etapie nie stosuję już żadnych środków ochronnych, pielęgnacji, nie ogławiam ich, nie obcinam liścieni, po prostu korzystam i zbieram. Niektóre to są takie fajne, małe, jak tutaj widzicie, jak koktajlóweczka. Słodziutkie. No i jeszcze kilka sztuk będzie pewnie do końca sierpnia. No i tak jak mówiłem, dzisiaj zbierany przeze mnie czosnek, wykopywany, przepraszam, suszy się. Generalnie dominującym zapachem teraz w tym tunelu foliowym to jest zapach czosnku. Główki prezentują się następująco. No pewnie ze 3-4 główki pójdą na wsadzenie na nowo, ale cała reszta już na własny użytek. Więc tunel foliowy wraz z suszącym się czosnkiem w połowie sierpnia wygląda następująco. Jeszcze pewnie w tle słychać grzmoty. Niebo wygląda w tej chwili tak. Z tej strony granatowe. A teraz szybkie objazd kadrem. Patrzcie tu. Baba, słoneczko w pełni.
Przyroda, moi kochani. Do następnego filmu. Cześć, trzymajcie się.